Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj również taka krótka wróżba wyboru, nie jakaś tam bardzo skomplikowana, ale proste pytanie. Czy powinnam, powinienem bać się tej osoby z jakiegokolwiek względu? Jeżeli macie jakąś taką, powiedzmy, osobę na celowniku, jakąś podejrzaną, w cudzysłowie podejrzaną w swoim otoczeniu, no i właśnie zastanawiacie się, jakie są intencje tej osoby, czy aby na pewno szczere wobec waszej osoby, no to tutaj właśnie ten rozkład jest dla Was. Zadajemy takie pytanie, czy powinnam, powinienem z jakiegoś względu bać się tej osoby? Każdy sobie tutaj myśli o swojej osobie oczywiście, o jakimś konkretnym człowieku. Wybieramy opcję 1, 2 bądź 3. Możecie sobie tak intuicyjnie wybrać numerek, albo możecie poczekać, aż wyłożę karty, no i wtedy wybierzecie sobie po prostu jeden z zestawów kart. Czy powinnam, powinienem bać się tej osoby, o której myślę? Każdy sobie myśli tutaj o jakiejś swojej własnej <laughs> osobie. Kogoś tam sobie podstawcie, jak macie więcej osób, no to oczywiście możecie wybrać tutaj różne opcje dla różnych osób. Wykładamy karty. Opcja numer 1 tutaj będzie. Może to też jakoś Wam ułatwi wybór, jak będziecie widzieć porozkładane te komplety. Opcja numer 2. Tutaj mamy trochę mało miejsca w kadrze, więc poczekajcie chwileczkę, zaraz Wam pokażę to wszystko razem. I opcja numer 3. Tutaj na końcu będzie oczywiście. Zaraz Wam to odsłonię i będzie jeszcze sekundka na zastanowienie się. O, teraz widzicie dokładnie wszystkie trzy opcje. Jeżeli komuś to coś pomoże, ułatwi, proszę bardzo. 1, 2, 3. Myślimy sobie o swojej osobie, no i właśnie zadajemy sobie w myślach pytanie, czy powinnam, powinienem bać się tej osoby. Ja na razie dwie pozostałe opcje sobie tutaj ściągam. Patrzymy, co tutaj wychodzi nam dla opcji numer 1. Czy Wy się powinniście bać tej osoby? Czy Wy się powinniście tej osoby bać? Według mnie nie. Widać, że tu w Was jest dużo wątpliwości, bo Wy w ogóle możecie mieć taką naturę, że nie ufacie ludziom. Może ktoś Was tam kiedyś skrzywdził, no nie macie takiego zaufania. Widać, że się wahacie. Raz na korzyść tej osoby, raz na niekorzyść, bo w dwójce denarów no to jest taka huśtaweczka. I dziewiątka mieczy. Dużo stresu związane z tą osobą. Może nie śpicie po nocach, może nie potraficie tutaj w jakiś sposób zrozumieć zachowania tej osoby. Pamiętajcie, że no nie każdy musi się zachowywać tak, żeby dla nas to było zrozumiałe. My nie zawsze musimy rozumieć intencje innych osób, nie zawsze musimy rozumieć ich wybory, ich zachowania. Myślę, że tutaj też sobie niepotrzebnie właśnie coś wmawiacie, projektujecie. Wasze ego, wasz umysł wam tutaj pewnie podpowiadają jakieś takie czarne scenariusze, które nijak się mają tak naprawdę do rzeczywistości.
Osoba pokazuje się w paziu denarów. Jest to osoba lojalna, jeżeli pytacie o przyjaciela czy partnera. Jest to osoba pomocna, osoba życzliwa, osoba pracowita, jeżeli myślicie właśnie o kimś, kto dla Was pracuje, czy z Wami współpracuje, czy się wspólnie uczycie. Osoba taka szczera, uczciwa, przyjacielsko nastawiona do otoczenia. Może osoba młodsza od Was, może nie do końca dojrzała, może nie wszystkie jej decyzje akceptujecie i może uważacie właśnie, że nic jeszcze nie wie o życiu, że dokonuje nietrafnych wyborów ze względu na swój brak doświadczenia. Ale no, pamiętajcie też o tym, że każda osoba ma prawo dokonywać takich wyborów, jakich chce dokonać i nic nam do tego. Możemy to po prostu albo zaakceptować, albo nie. Nie musimy akceptować wyborów innych osób, no ale nie oczekujmy tego, że ludzie właśnie będą robili dokładnie to, co my byśmy zrobili na ich miejscu. Myślę, że tutaj należałoby po prostu mniej się denerwować, bardziej zaufać tej osobie. Nie pokazuje się tutaj nic takiego, co mogłoby sugerować, że ta osoba ma jakieś nieszczere intencje wobec Was, że powinniście się jej obawiać w jakiś sposób. Po prostu jest to osoba, która żyje własnym życiem, dokonuje własnych wyborów. Dla Was może to być czasami niezrozumiałe, ale też może być ta osoba po prostu osobą, która dopiero się uczy pewnych rzeczy i może oczywiście tutaj popełniać błędy, jak każdy. Czyli ma do tego prawo. Może to jest wasze dziecko właśnie i się boicie właśnie dlatego, że wam się wydaje, że chce sobie zniszczyć życie. Ale pamiętajcie, że no to jest jednak, jeżeli to jest dziecko dorosłe, to to jest jego życie i też ma prawo do dokonywania własnych wyborów, czy wam się to podoba, czy nie. I teraz patrzymy w opcję numer 2. Czy wy powinniście się bać tej osoby? Ho, ho, ho. Tutaj dużo osób nam się pojawiło, słuchajcie. Mamy króla denarów, co by sugerowało jakiegoś stałego partnera, może męża. Mamy królową buław, co by sugerowało kartę jakiejś kochanki na przykład, takiej kobiety, która być może tutaj próbuje rozbić małżeństwo. Ten król denarów może być do końca nieszczęśliwy w małżeństwie, ponieważ jest w energii czwórki kielichów. Jakiś niezadowolony z życia i być może gdzieś tam właśnie ta kobieta się koło niego kręci. I teraz pytanie, kim wy jesteście w tej sytuacji? Bo jeżeli jesteście żoną na przykład tego mężczyzny, no to na pewno warto byłoby tutaj zadbać o małżeństwo i no tej królowej buław mogłybyście się faktycznie bać. I należałoby się jej bać, bo to jest kobieta zdecydowana, czasami bezwzględna, po prostu bierze to, co chce i może się tak zdarzyć, że właśnie zarzuciła gdzieś tam sidełka na waszego męża. Także jeżeli jesteście żoną, no to tutaj dobrze byłoby w jakiś tam sposób zareagować. Jeżeli jesteście tym mężem, jesteście tym mężczyzną i macie tutaj w perspektywie małżeństwo bądź jakiś skok w bok i nie wiecie do końca, co zrobić, No to na pewno rada jest taka, żeby się dokładnie, dokładnie zastanowić, bo możecie być teraz po prostu w takim obniżonym nastroju i wasze decyzje mogą nie być racjonalne. Potem możecie po prostu tych decyzji żałować. Więc wy rzeczywiście moglibyście się też bać tej królowej buław, dlatego że ona się nie cofnie przed niczym. Jeżeli zarzuciła na was swoje sidła, to brak waszej zdecydowanej postawy no, spowoduje, że ona osiągnie swój cel. Także taki układ bym tutaj widziała. No jeżeli jesteście królową buław, to prawdopodobnie się nikogo nie boicie, <laughs> tylko macie właśnie być może zakusy na czyjegoś męża, czyjegoś stałego partnera. To tutaj jedynie bym powiedziała, że możecie się bać, że ten mężczyzna może też troszeczkę koloryzować swoją sytuację, nie do końca być z wami szczery, bo on może wam mówić, jak to mu się nie układa w małżeństwie, jaki to czuje się nieszczęśliwy, że gdzieś tam będzie się rozwodził i tak dalej i wy będziecie go pocieszać, ale on tak naprawdę nie wydaje mi się, żeby miał rezygnować z małżeństwa. On tu może być faktycznie niezadowolony, narzekać na swój los, ale no mimo wszystko pozostaje tym królem denarów, więc nie bardzo on tu będzie chciał na przykład rzucać żonę, rzucać rodzinę na waszą korzyść. Więc tutaj no, kimkolwiek byście nie byli w tym układzie, to wszystko jest do zastanowienia się. Wasze położenie no, nie jest najłatwiejsze prawdopodobnie. I opcja numer 3. Czy wy się tutaj powinniście bać tej osoby? O, kochani, no mamy tutaj arcykapłankę i królową mieczy, pazia mieczy. Tutaj też są różne osobistości, karty osobowe. Pytanie, bo albo tutaj w grę wchodzą dwie kobiety, albo tutaj po prostu w grę wchodzi jedna kobieta, ale myślę, że dwie kobiety, z czego jedna może być matką. Druga kobieta może być jakąś na przykład nauczycielką, wychowawcą, jakimś autorytetem. No i mamy kartę dziecka, czyli pazia mieczy. Może to być stricte dziecko, a może być jeszcze, słuchajcie, matka tego dziecka i teściowa. I nie sądzę, żebyście tutaj miały się siebie wzajemnie bać, bo i za jedną, i za drugą stoją pewne racje. I wy jesteście w stanie się dogadać pod warunkiem, że jakby każda pójdzie na pewien kompromis, użyje swojej takiej mądrości wewnętrznej, nie będzie próbowała jakby moralizować i pouczać drugiej strony na siłę. Każda ma swoje racje, to może być różnica pokoleń, no i po prostu trudno się tutaj w pewnych punktach spotkać. Więc jeżeli to będzie na zasadzie akceptowania zdania drugiej strony, ale będziemy robić po swojemu, to okej. I wtedy ten układ ma szansę funkcjonować. Nie sądzę, żeby tutaj trzeba było się bać, jeżeli będziemy w stanie się dogadać. Natomiast jeżeli właśnie każda będzie ciągnęła w swoją stronę, tu może chodzić o dziecko, ale może też chodzić o na przykład męża tej jednej kobiety, partnera, który jest trochę niedojrzały, trochę może być takim maminsynkiem. No i właśnie żona by tu chciała, żeby on był już takim mężczyzną, żeby był odpowiedzialny za rodzinę, żeby się starał, a tutaj jednak z każdą pierdołą on leci gdzieś tam do mamusi się zapytać. No i wiadomo, że jest to uciążliwe, więc w tym wypadku no, mamy dwie silne kobiety, bo to widać, silne osobowości. Ten mężczyzna, ten chłopaczek, czy to dziecko gdzieś tam pomiędzy młotem a kowadłem, on też już do końca nie wie, kogo słuchać. I tutaj no, jedynym wyjściem z tej sytuacji byłoby prawdopodobnie dogadać się właśnie z tą drugą kobietą, przeprowadzić jakąś szczerą taką rozmowę. Tak jak powiedziałam, jeżeli pójdziecie na kompromis i każda wykaże jakiś rodzaj ustępstwa, będzie chciała się dogadać z drugą stroną, to nie ma sensu się tutaj obawiać niczego, bo myślę, że dojdziecie do porozumienia, bo tak de facto to obie te kobiety chcą dobrze, tylko no czasami właśnie trudno się dogadać, bo chcą dobrze dla tego samego człowieka, dla tego samego dziecka bądź tego samego mężczyzny, ale jakby chcą wdrażać pomysły z dwóch różnych stron. I to jest takie po prostu traktowanie siebie jako rywalki, traktowanie tej drugiej kobiety jako właśnie naszej rywalki, zamiast połączyć siły, zintegrować się w jakiś sposób. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ten mężczyzna <laughs> będzie miał łatwe życie, jeżeli na przykład jego żona i matka dogadają się ze sobą i będą takimi, wiecie, najlepszymi przyjaciółkami, bo wtedy to różnie bywa. No wtedy czasami facet jest na straconej pozycji. Więc może jemu tak wygodnie, może jemu tak dobrze, że tak lawiruje pomiędzy, ale tu ewidentnie to wyszło, bo się pokazał jeszcze w środku, pomiędzy tymi dwiema kobietami. Jedna ewidentnie starsza, druga też taka nie da sobie w kaszę dmuchać, młodsza, ale bardzo taka zadziorna, surowa w swoich poglądach, więc rzeczywiście no, może być ciężko, ale da się dogadać, bo obie te kobiety są sprawiedliwe i obie są mądre życiowo. I tu trzeba tylko po prostu poszukać kompromisów, tego, co właśnie będzie Was łączyło, a nie tego, co będzie Was dzieliło. Więc no tak to wygląda dla opcji numer 3. Ok, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.